Dzień dobry, witam na naszej kolejnej piątej lekcji zdalnego nauczania. Dzisiaj zajmiemy się, zajmowaliśmy się do tej pory, może teraz tak, zajmowaliśmy się do tej pory prostą przechodzącą przez dwa punkty, zajmowaliśmy się prostą równoległą przechodzącą przez określony punkt. Dzisiaj chciałbym się z Wami zająć prostą prostopadłą przechodzącą też przez określony punkt. Jestem na stronie sto dwudziestej szóstej Waszego podręcznika. Chciałbym z Wami zrobić zadanie pierwszy podpunkt C. Tak się w międzyczasie też zastanawiałem, co do tego zadania ma wspólnego ten gościu tutaj. Ale okej, to, to będzie jako zadanie dodatkowe na później. Słuchajcie, mam tutaj przygotowane dwie rzeczy. Eee, to jest nasz przykład. Jest to zadanie, dopiszmy sobie jeszcze szybciutko. Eee, jest to zadanie pierwsze ze strony sto dwudziestej szóstej. Dobra, i słuchajcie, szukamy prostej prostopadłej, tym razem prostopadłej nierównoległej. Z równoległą to był taki przypadek, że ten współczynnik kierunkowy, czyli to, co stało przy x, zostawia, zostawialiśmy bez zmian. W przypadku prostej prostopadłej ten współczynnik kierunkowy trzeba odwrócić i wziąć z przeciwnym znakiem. Czyli piszę sobie y, muszę go odwrócić, skoro było cztery trzecie, będzie trzy czwarte, a skoro był minus, to tu musi być plus, czyli liczba dodatnia, czyli zostawiam samą trzy czwarte. trzy czwarte oczywiście x i tak jak w przypadku prostej równoległej, to ja sobie piszę dodać b, ponieważ ja nie będę znał mojego y, punktu przecięcia z osią y. Mogliśmy to sobie narysować, zaraz to sobie wszystko oczywiście narysujemy. Słuchajcie, no i teraz tak, no żeby znaleźć ten punkt B, to powtarzamy to, co robiliśmy w przypadku równoległości, czyli wstawiam sobie za x i za y tutaj odpowiednie liczbę. Za y wstawiam minus dwa, podstawiam sobie minus dwa równa się trzy czwarte razy minus cztery dodać b. Mam równanie z jedną niewiadomą b. Tutaj ta czwórka z tą minus czwórką mi się skrócą, tu będzie jeden, tu będzie minus jeden. No i teraz tak, yy, minus dwa zostaje po prawej stronie, po lewej stronie, przepraszam, równa się. Tutaj zostaje trzy razy minus jeden, czyli minus trzy dodać b. Minus trójkę na lewą stronę ze zmianą znaku, czyli będzie ujemne dwa dodać trzy równa się b, czyli wyjdzie, że jeden równa się b. Mam przecięcie z osią y, czyli b równa się jeden. Wracam do mojego równania. Pamiętajcie, żeby to za, za każdym razem na końcu napisać. Czyli równanie mojej prostej prostopadłej będzie wyglądało następująco. Y równa się trzy czwarte x dodać moje b, które wyliczyliśmy, czyli jeden. Słuchajcie, zobaczmy sobie jeszcze, jak to będzie wyglądało w praktyce. To jest ta pierwsza prosta, minus cztery trzecie x dodać jedenaście. W punkcie jedenaście będzie przecięcie z osią y. Minus cztery trzecie gwarantuje współczynnik kierunkowy, że funkcja będzie malejąca. Rysujemy sobie, mamy świetnie malejącą funkcję. Teraz zapiszmy sobie tą drugą, tak? Zobaczmy, jak ona będzie wyglądała. To będzie trzy czwarte x, to sobie tutaj pozmieniamy. trzy czwarte x i nie będzie dodać jedenaście, tylko samo dodać jeden. I tutaj mamy tą drugą prostą. Jednostki w miarę się zgadzają, czyli widzimy tą prostopadłość pomiędzy tymi prostymi. Punkt przecięcia z osią Y tej naszej nowej prostej jest jeden. Co dodatkowo można jeszcze zauważyć, zobaczcie, że jak jedna jest malejąca, czyli współczynnik kierunkowy ujemny, to druga będzie na pewno rosnąca, prostopadła będzie tutaj w naszym przypadku jest rosnąca. Yy, dobra, i wszystko się zgadza. Yy, przypominam, starajcie się oglądać te filmy, yy, bo to robię dla Was, tak, żebyście coś sobie powtarzali, coś mieli w tych głowach. Yy, no i nie róbcie tak, że jedna osoba ogląda, dwie oglądają, rozwiązują, reszta przepisuje. To naprawdę niczemu dobremu nie służy. Życzę dużo zdrówka i do usłyszenia na następnej lekcji.